W wieku pięćdziesięciu lat odkryłam swoje miejsce na ziemi. Po zawirowaniach mojego życia znalazłam ten dom i zaczęły dziać się cuda. Odkryłam tu na nowo moją pasję do jogi. Postanowiłam, że będę się nią dzielić z innymi. I w ten sposób powstała Joga w Stodole. Pośród tych pięknych warmińskich jezior i lasów tworzę przestrzeń sprzyjającą praktyce jogi, medytacji, wyciszeniu. W jodze w stodole uczymy się oddychać, ale także zdrowo odżywiać i żyć w zgodzie z naturą. Latem organizuję weekendowe warsztaty z jogą oraz kąpiele leśne w naszych pobliskich lasach. Mam na imię Zofia, stworzyłam jogę w stodole.